Wie pan, no, słowo sutener brzmi dosyć neutralnie, tak powiedzmy, jakby jest taki wydźwięk jego. Natomiast to są ludzie, którzy po prostu doprowadzali do dramatów kobiety, dziewczyny, traktując je jak przedmioty do zarabiania pieniędzy, zmuszając czy prawdopodobnie też często do siłą, groźbą, biciem.
Superwizjer opublikował materiał dotyczący Karola Nawrockiego i jego znajomych, z których trójka okazała się również po prostu sutenerami.
Tak, gangu.
Czy jest możliwe, żeby przez tyle lat nie zorientować się, jaką działalność prowadzą twoi znajomi?
No wie pan, najgorsze jest to, że Karol Nawrocki nawet nie unikał kontaktu z tymi ludźmi, z tą patologią. Są ludzie w Gdańsku, którzy znają tę sytuację dobrze i ich obywatelska postawa, mam nadzieję, że pozwoli na to, że zaczną mówić, zaczną opowiadać, jak to było. To po prostu lichwa, można powiedzieć, i takie pasożytowanie na starszym, schorowanym człowieku. Pytanie jest takie, czy pan Nawrocki nie nachodził po prostu pana Jerzego, czy nie wysyłał ludzi do pana Jerzego, no wpływając ostatecznie na tę decyzję.
Zanim przejdziemy do filmu,
Poprosimy Cię o chwilę uwagi.
czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie.
Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam Państwa w rozmowie Gońca. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj europoseł Koalicji Obywatelskiej Michał Szczerba. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Kolejne informacje ukazują się o Karolu Nawrockim. Okazało się, że pożyczył on panu Jerzemu na pieniądze na wykup mieszkania z oprocentowaniem na 20% rocznie. Czy tak powinna wyglądać pomoc dla osób potrzebujących?
No, to po prostu lichwa, można powiedzieć, i no, takie pasożytowanie na starszym, schorowanym człowieku, który ma minimalne dochody. Nawet kwota 12 tysięcy, która nie wydaje się jakaś astronomiczna, no, przy bardzo niskich dochodach jest po prostu zabójcza. To jest to, co również dostrzegam i analizowałem pod kątem tych wszystkich chwilówek, które doprowadzały bardzo często seniorów do do dramatycznych decyzji związanych z ich majątkiem, z ich finansami. No najwyraźniej to pomaganie Karola Nawrockiego już jest chyba jego sztab tylko w stanie wierzyć.
Okazuje się również, że Karol Nawrocki nieco błądzi w zeznaniach dotyczących tego, kiedy tak naprawdę ta decyzja o wykupie mieszkania została zaplanowana. Karol Nawrocki w filmie opublikowanym na YouTubie twierdził, że pan Jerzy zgłosił się do niego, ponieważ bał się, będąc w areszcie, że w nim pozostanie i po prostu później będzie również osobą bezdomną. Ale dziennikarze odkryli jednak, że daty się nie zgadzają i że cała operacja dotycząca przejęcia mieszkania została zaplanowana wcześniej.
No, niestety tak to wygląda, że całą tą operacją dowodził radny Nawrocki, bo też jakby, żeby to nam gdzieś nie umknęło, to jest skrajne wykorzystywanie, nadużywanie uprawnień, jaki ma radny, czy przewodniczący Rady Dzielnicy, który ma dostęp do różnych informacji, który może wpływać na różnego rodzaju działania. Mam absolutne przekonanie, że tak było też w tej sprawie. Dobrze, gdyby minister sprawiedliwości jednak upublicznił te informacje, kiedy pan Jerzy przebywał w zakładach karnych, bo może być też tak, że część z tych decyzji no, działa się wtedy, albo zobowiązania powstawały wtedy, kiedy on po prostu był w areszcie śledczym albo w zakładzie karnym i to jest jeszcze bardziej karygodne, że osobę w takim trudnym położeniu życiowym no prawdopodobnie naciągnął jeszcze bardziej na wykorzystanie swojego mienia.
Znaczy fakt, że Nawrocki dwukrotnie poświadczył w dokumentach notarialnych nieprawdę, że przekazał panu Jerzemu już całą kwotę 120 tysięcy złotych, a okazuje się, że teraz to była pożyczka 12-tysięczna, że takie dwukrotne poświadczenie nieprawdy to jest po prostu złamanie prawa?
No, panie rektorze, no, jakby są dwa dokumenty, które są sprzeczne. Z jednej strony mamy do czynienia z pożyczką, z drugiej strony mamy do czynienia z zapłatą. Zapłatą, której też nie otrzymuje sprzedający w formie bezpośredniej, tylko jeszcze ona jest wpłacana na konto, więc do tego dochodzi testament, który jest też bardzo tajemniczy. Jak pan zobaczy, jak on wygląda w tej wersji jeszcze przed, czy w tej wersji, która była początkowo przez media pokazywana. Wygląda na to, że w ogóle ten testament był pisany w zakładzie karnym czy areszcie śledczym, ponieważ pan Jerzy używa takiego sformułowania, nie wiem, czy pan redaktor zauważył, Jerzy Rzet, syn, chyba tutaj było imię Bernard. Mam wrażenie, że to jest taka korespondencja więzienna, gdzie więzień podaje zawsze Imię ojca, więc pytanie jest takie, czy pan Nawrocki nie nachodził po prostu pana Jerzego, czy nie wysyłał ludzi do pana Jerzego, no wpływając ostatecznie na tę decyzję, która spowodowała to, że miasto straciło swój lokal, no a pan Jerzy tak naprawdę stracił mieszkanie.
No właśnie, pytanie w takim razie, na które myślę, że niedługo poznamy odpowiedź, czy pan Jerzy w ogóle spłacił to w takim razie tą pożyczkę 12-tysięczną, skoro była taka umowa podpisana, a pan Jerzy miał dochodu nawet 600 zł miesięcznie, to myślę, że niedługo tą zagadkę już poznamy i czy miało to jakiś wpływ właśnie na wszystkie końcowe decyzje. No ale w Prawo i Sprawiedliwość w tej sprawie i Karol Nawrocki co chwilę przedstawiają nowe wersje. Czy pana zdaniem to może być jakaś celowa taktyka, żeby po prostu ludziom rozmydlić ten temat?
No, <laughs> może tak być, rzeczywiście. Też no, pojawiają się też wątpliwości, też do mnie piszą ludzie na temat tych tak zwanych pogadanek, które prowadził Nawrocki, czy to jako dyrektor muzeum, czy też jako prezes, czy wcześniej pracownik IPN-u. Niektórzy sugerują, że właśnie poprzez tego typu aktywności, spotkania, dostęp do więźniów, można było przekazywać przestępcom, gangsterom, sutenerom jakieś informacje. To też bardzo niebezpieczna sytuacja. Mam wrażenie, że w tej sprawie jeszcze nie zostało wszystko powiedziane i media być może czekają na drugą turę, żeby użyć tych argumentów, które powinna opinia publiczna prędzej czy później poznać, bo to, co będziemy robić 1 czerwca, no jest naprawdę bardzo odpowiedzialną decyzją. Ja sobie nie wyobrażam, że można byłoby na takiego drania po prostu zagłosować i mam absolutne przekonanie, że seniorzy, 10 milionów polskich seniorów jednak zdało sobie sprawę, kim on po prostu jest.
No właśnie, czy stawką tych wyborów prezydenckich jest rozliczenie Prawa i Sprawiedliwości i czy skoro Jarosław Kaczyński już teraz twierdzi, że cała afera związana z Karolem Nawrockim to jest atak ABW, które, no to jest bardzo interesująca kwestia, które ujawnia dokumenty ze śledztw, czyli zdaniem PiSu, czyli po prostu no, Prawo i Sprawiedliwość potwierdza ich wszystkich autentyczność, ale skoro Jarosław Kaczyński mówi o ataku ABW, skoro mówi, że zgłosi się również do OBWE, to czy to nie wskazuje na to, że może być problem z uznaniem ważności wyborów, przynajmniej przez Izbę Neosędziów?
Nie no, OBWE jako organizacja, Biuro Instytucji Demokratycznych, które znajduje się w Warszawie na Miodowej, no jest de facto obecne przy każdej kampanii wyborczej. Przygotowują eksperci, obserwatorzy raport na temat, ogólnie mówiąc, Charakterystyki przedwyborczej, wyborczej, możliwości prowadzenia kampanii wyborczej, równości w tych wyborach, więc ten raport i tak będzie. Więc to pierwsza sprawa. Druga sprawa, no jakby Jarosław Kaczyński jest najmniej wiarygodną osobą, ponieważ wszystkie afery, które de facto i wykryliśmy, i prowadziliśmy, i które wymagają w tej chwili bardzo surowego ocenienia, czy to afera wizowa, czy afera dwóch wież, czy afery z pandemii, tak naprawdę no, według Jarosława Kaczyńskiego nie były aferami. O aferze wizowej mówi, że nawet to nie jest aferka. No, problem polega na tym, że jego wiceminister, którego utrzymywał w rządzie aż do końca sierpnia 2023 roku, ma w tej chwili bardzo poważne zarzuty karne i umożliwiał de facto funkcjonowanie tej grupy przestępczej wokół Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
NASK informuje o finansowaniu zagranicy reklam wyborczych i możliwej ingerencji w kampanię wyborczą. Janusz Cieszyński z PiS mówi tak: NASK zamiast walczyć z dezinformacją ratuje kampanię Rafała Trzaskowskiego. Od wielu tygodni na Facebooku działają profile jak wiesz, jak nie jest i Stół dorosłych. W ciągu ostatnich 30 dni wydano na reklamy atakujące Nawrockiego Mentzena 500 000 złotych. Co możemy powiedzieć o tej sprawie?
W tej sprawie jest bardzo czytelny komunikat szefowej sztabu pani Wiolety Paprockiej, no, która absolutnie jednoznacznie informuje, że te dwa profile na portalach społecznościowych, rozumiem, że na Facebooku, nie mają nic wspólnego z kampanią wyborczą, z komitetem wyborczym Rafała Trzaskowskiego, są jakąś inicjatywą własną. I ja uważam, że dobrze, że NASK informuje o takich sytuacjach. Tym bardziej, że mamy bardzo złe doświadczenia, jak pan redaktor pamięta, związane z wyborami w Rumunii w grudniu. Wczoraj zresztą, czy przedwczoraj był w Polsce pan Simion, czyli też kandydat w wyborach prezydenckich w Rumunii, której druga tura będzie w niedzielę, którego środowisko polityczne wykorzystywało nielegalne finansowanie z krajów trzecich. Uruchomiło dwadzieścia kilka tysięcy lewych kont, które de facto kreowały kampanię poprzedniego kandydata na urząd prezydenta.
Jarosław Kaczyński powiedział, że jedynym człowiekiem, który jest w stanie zapewnić dobre stosunki dyplomatyczne z Ameryką, jest prezydent Rafał Trzaskowski. Oczywiście Jarosław Kaczyński przejęzyczył się, ale nie zgadza się z nim Karol Nawrocki, który próbował powiedzieć nam wszystkim, że to w wyniku jego działań Amerykanie znoszą te ograniczenia na dostarczanie mikroprocesorów. Czy tak to wyglądało?
Nie no, panie dyrektorze, ja w ciągu ostatnich 4 miesięcy byłem trzykrotnie w Stanach Zjednoczonych.
I każdy, oczywiście jesteśmy przygotowani do tych rozmów i z punktu widzenia jakby też interesów Unii Europejskiej, ale ja zawsze też proszę MSZ o takie, powiedziałbym, tezy, które później jasno przedstawiam moim rozmówcom, szczególnie w kongresie. Więc temat chipów, które są wykorzystywane przez sztucznej inteligencji, pojawiał się w agendzie każdego spotkania, każdego polskiego polityka, począwszy od ponadgodzinnej rozmowy ministra Sikorskiego z Markiem Rubio. Był minister Domański w Waszyngtonie, który rozmawiał ze swoimi odpowiednikami w administracji Trumpa, też ten temat poruszał. Nie sądzę, powiem szczerze, mogę się założyć o dobrą kawę, że Karol Nawrocki był w stanie w ogóle podjąć rozmowę na ten temat z Donaldem Trumpem, który miał po prostu dla niego czas na krótkie zdjęcie.
No właśnie, i ta decyzja Amerykanów dotyczy większej ilości krajów, czyli Karol Nawrocki dla całego świata wynegocjowałby tę zmianę.
Ale tak dotyczy, wie pan, ponad 100 krajów, wobec których zniesiono te limity, które wcześniej obowiązywały, zresztą bardzo, bardzo złe, bo też podzielono nas jako kraje Unii Europejskiej na kraje lepsze, na kraje gorsze, z dostępem i bez dostępu. Więc chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, nawet w tak prostej sprawie, jak potrafił kłamać, potrafił przypisywać sobie zaszczyt czy chwałę, która nie była jego udziałem.
Premier Donald Tusk napisał jakiś czas temu na portalu X: o wszystkim wiedziałeś, Jarosławie, o związkach z gangusami, o załatwianiu dziewczyn, o apartamencie miłości w Muzeum II Wojny Światowej, o wyłudzaniu mieszkania i innych sprawach pozostających wciąż w ukryciu. Cała odpowiedzialność za tę katastrofę spada na ciebie. No właśnie, czy kontynuując takie wątki, czy nie jest kolejną zagadkową kwestią ta sprawa dotycząca, no, Superwizjer opublikował materiał dotyczący Karola Nawrockiego i jego znajomych, z których trójka okazała się również po prostu sutenerami.
Tak, gangu.
Czy jest możliwe, żeby przez tyle lat nie zorientować się, jaką działalność prowadzą twoi znajomi?
No wie pan, najgorsze jest to, że Karol Nawrocki nawet nie unikał kontaktu z tymi ludźmi, z tą patologią. Przybijał sobie piątki, klepał się po ramieniach. No to są ludzie, którzy, wie pan, no słowo sutener brzmi dosyć neutralnie, tak powiedzmy, jakby jest taki wydźwięk jego. Natomiast to są ludzie, którzy po prostu doprowadzali do dramatów kobiety, dziewczyny, traktując je jak przedmioty do zarabiania pieniędzy, zmuszając, czy prawdopodobnie też często do siłą, groźbą, biciem, do tego typu nielegalnej prostytucji. W ogóle prostytucja jest nielegalna, ale w tym przypadku to jest po prostu absolutna podłość. I to, że Nawrocki miał takich kolegów, Zapraszał ich do OPN-u, zamieszczał zdjęcia na portalach społecznościowych. Jest to po prostu nie do uwierzenia. Jestem absolutnie przekonany, że w kolejnych dniach wyjdą kolejne sprawy dotyczące tej kwestii, bo po prostu są ludzie w Gdańsku, którzy znają tę sytuację dobrze i ich obywatelska postawa, mam nadzieję, że pozwoli na to, że zaczną mówić, zaczną opowiadać, jak to było.
Czy w takim razie po wyborach prezydenckich Karol Nawrocki nadal powinien zostać szefem IPN-u?
Jednoznacznie mówię nie. W mojej opinii wtedy, kiedy był powoływany na funkcję prezesa IPN-u, zresztą w imieniu klubu Koalicji Obywatelskiej przedstawiałem, nie wiedząc o tym wszystkim jeszcze, negatywną opinię wobec tej kandydatury, powinien charakteryzować się wysokimi walorami moralnymi. I to jest zapis ustawowy, który jest niezbędny i konieczny do pełnienia tej funkcji. On po prostu powinien w mojej opinii być odwołany z funkcji prezesa.
Karol Nawrocki, nie ukrywajmy, że w ogóle ta umowa podpisana w 2021 roku o tym, że Karol Nawrocki będzie opiekował się panem Jerzym, w którym pan Jerzy poświadczał, że ta opieka ma miejsce, to jest efekt tego, że po prostu ABW miał wątpliwości dotyczące tej sprawy i w związku z tym Nawrocki sporządził taki dokument, ale jednocześnie później jednak Nawrockiemu udało się przejść tą wirówkę i został szefem IPN-u. Czy to jednak nie pokazuje, że no, ta wirówka mogła być nieprecyzyjna, a przynajmniej powinno się przyjrzeć jeszcze raz, czy wszystkie te rzeczy w kwestii takich wirówek są ok, czy są one skuteczne po prostu?
Panie dyrektorze, no, redaktorze, to były czasy, kiedy rządził PiS, więc jakby wykreowali, to był też kandydat Terleckiego, Ryszarda Terleckiego, wicemarszałka, który też pracował kiedyś w IPN-ie, więc prawdopodobnie tak naprawdę popchnęli tą sprawę. To, że ABW miała jakieś wątpliwości, no to właśnie jest to potwierdzeniem jest to oświadczenie, które on wymusił prawdopodobnie od pana Jerzego. I skonfrontujmy teraz to oświadczenie z 2021 roku z wpisami pana Jerzego na portalach społecznościowych, również na Facebooku, że jest mu zimno, że jest chory, że nie ma pieniędzy. Więc to tak wyglądała opieka, no to jest po prostu jakaś kpina.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był Michał Szczerba, europoseł Koalicji Obywatelskiej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A ja nazywam się Wojciech Mulik, oglądali Państwo Rozmowę Gońca. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia.